Nasz dzisiejszy obiad to płaty z szynki oprószone solą, pieprzem, które będziemy obtaczać w mące i obsmażać na patelni. Posolone płaty z szynki oprószone solą i pieprzem będziemy teraz obtaczać w mące. Obtaczamy mięso w mące z obu stron. Na rozgrzany olej na patelni wkładamy plastry szynki i podsmażamy około trzech minut z każdej strony. Na podsmażone mięso dodajemy cebulę. Lekko podsmażamy do zeszklenia się cebulki. Podsypujemy papryką słodką. Dobrze. I chwilkę podsmażamy. trzysta mililitrów zimnej wody. I chwileczkę czekamy, żeby się poddusiły. Od momentu zapalenia się czerwonej lampki minimalizujemy poziom temperatury i gotujemy przez trzydzieści minut. Jeżeli Państwo nie macie takiej opcji, żeby w garnku szybkowarze takie rzeczy robić, można to oczywiście zrobić w garnku zwykłym i wtedy, i wtedy podwajamy czas duszenia. Po wyjęciu mięsa całość blendujemy w tym celu, żeby po prostu sos zgęstniał.
Jeżeli chcemy mieć rzadszy sos, to taki sos zblendowany to już nam w zupełności wystarczy. Jeżeli chcemy mieć gęściejszy, to rozpuszczamy łyżeczkę mąki w małej ilości wody i po prostu zagęszczamy sos. Gotujemy dwie minutki. Dodajemy y, troszkę jeszcze soli. Dodajemy mięso. Chwilę zagotowujemy i danie gotowe. Możemy podawać z kaszą, makaronem, ryżem, ziemniaczkami, kluskami wszelkiego rodzaju. Do wypróbowania tego dania jest naprawdę rewelacyjne w smaku. Smacznego!